Witam Państwa, nazywam się Ewa Gierula, jestem dyplomowanym dietetykiem holistycznym i psychodietetykiem, a także autorką książek Poradnika Zdrowe Dzieci, książki popularno-naukowej Żywność a zdrowie człowieka, a także książki kucharskiej i poradnika Zdrowa Rodzina. Zapraszam do mojego gabinetu dietetycznego dzieci, dorosłych i całe rodziny. Zapraszam Państwa na część czwartą prezentacji o chorobotwórczości promieniowania elektromagnetycznego pochodzącego z urządzeń bezprzewodowych i innych sztucznych źródeł. I dzisiaj skupimy się na układzie nerwowym, to jest na wpływie promieniowania elektromagnetycznego na układ nerwowy. Podstawową kwestią, od której powinniśmy zacząć, to zjawisko rozszczelnienia bariery krew-mózg pod wpływem ekspozycji na pole elektromagnetyczne pochodzące ze sztucznych źródeł. Co to jest ta bariera krew-mózg? Jest to fizyczna i biochemiczna bariera pomiędzy naczyniami krwionośnymi a tkanką nerwową. Bariera ta zabezpiecza centralny układ nerwowy przed substancjami toksycznymi, a także patogennymi wirusami i bakteriami, rozgranicza neuroprzekaźniki mózgu i obwodowego układu nerwowego, a także umożliwia selektywny przepływ substancji pożądanych dla mózgu, np. glukozy, tlenu, aminokwasów czy kwasów tłuszczowych. Udowodniono w badaniach m.in. na szczurach, że nawet słabe PEM może powodować rozszczelnienie tej bariery. Rozszczelnienie może trwać wiele tygodni po ekspozycji na PEM. I tu mamy ilustrację związaną z badaniem, jakie przeprowadzono na szczurach. Ilustracje te pokazują zjawisko rozszczelnienia bariery krew-mózg. Na ilustracji A widzimy mózg szczura niepoddanego promieniowaniu elektromagnetycznemu, czyli jest to szczur z grupy kontrolnej. Natomiast na ilustracji B mamy mózg szczura 50 dni po jednorazowej dwugodzinnej ekspozycji na promieniowanie elektromagnetyczne odpowiadającej promieniowaniu z telefonu komórkowego. To jest bardzo ważna informacja, że ta ekspozycja była porównywalna do promieniowania z telefonu komórkowego. Ciemne miejsca na ilustracji B, tutaj je widzimy, o, takie przyciemnione, wskazują na obecność albumin, czyli białek rozpuszczalnych w wodzie, a więc obecnych w osoczu krwi, spowodowaną rozszczelnieniem bariery krew-mózg. Wskutek tego rozszczelnienia do mózgu dostały się duże cząsteczki białek albuminowych. Jeszcze raz podkreślam, te cząsteczki są duże. Co to oznacza? Oznacza to, że tym bardziej mózg jest narażony na o wiele mniejsze niepożądane cząsteczki innego rodzaju, w tym cząsteczki substancji toksycznych.
Rozszczelnienie bariery trwało jeszcze 8 tygodni od przerwania ekspozycji zwierząt na PEM. Zniszczenia tkanki nerwowej wskutek rozszczelnienia bariery zaobserwowano głównie w hipokampie, który jest odpowiedzialny za pamięć, zdolności uczenia się. To jest taka część mózgu, jak również w korze mózgowej, czyli w tej części, w której mamy do czynienia z odbieraniem i przetwarzaniem wrażeń zmysłowych, planowaniem, z procesami poznawczymi i językiem oraz w jądrach podstawnych, które odpowiedzialne są za kontrolę ruchów, procesy poznawcze, uczenie się. Do eksperymentu wybrano szczury w wieku odpowiadającym wiekowi nastoletniemu człowieka, a więc zwierzęta w okresie rozwoju. Autorzy badania zwracają uwagę na szczególne narażenie nastolatków intensywnie używających telefonów komórkowych. Przestrzegają, że choć negatywne skutki mogą nie być zauważalne na początku, to mogą dać się we znaki później w wieku średnim w postaci obniżonej sprawności mózgu, na przykład zaników pamięci. I teraz przedstawię Państwu następstwa tego zjawiska, jakim jest rozszczelnienie bariery krew-mózg. Przede wszystkim wskutek tego rozszczelnienia może dojść do przeniknięcia bakterii, wirusów i substancji toksycznych do mózgu. Może również dojść do zakłócenia pracy neuronów, czyli komórek nerwowych mózgu i całego mózgu. Może też dojść do śmierci niektórych komórek mózgu i uszkodzenia układu nerwowego. Może wystąpić ból głowy, migrena. Możemy mieć do czynienia z utratą pamięci, jak również mogą nasilić się już istniejące choroby neurodegeneracyjne bądź pojawić się, czyli to rozszczelnienie bariery krew-mózg może zapoczątkować rozwój tych chorób. No i jest jeszcze takie zjawisko jak wzrost zapotrzebowania mózgu na glukozę. Wiąże się to z zaburzeniem metabolizmu glukozy w mózgu. I kolejny schemat, który pokazuje nam kolejne zależności czy zjawiska wynikające z ekspozycji na promieniowanie elektromagnetyczne, a mianowicie zmiany w zachowaniu człowieka. Oczywiście jest to też związane z tym, o czym poprzednio mówiłam, czyli z rozszczelnieniem bariery krew-mózg. Wszystko ze sobą się wiąże. Cokolwiek tutaj nie będzie w tej prezentacji, kolejne plansze nie będą przedstawiać rzeczy niepowiązanych ze sobą. Wszystko jest powiązane. Jest to do tego stopnia skomplikowane, że poniekąd trzeba traktować tę prezentację jako coś skrótowego, pewne obrazy sytuacji, która jest o wiele bardziej skomplikowana w rzeczywistości niż same te plansze. Więc w wyniku ekspozycji na pole elektromagnetyczne pochodzące ze sztucznych źródeł możemy mieć do czynienia ze zwiększonym ryzykiem zmiany w zachowaniu człowieka, a w szczególności dzieci.
I w związku z tym może dojść do zaburzeń poznawczych, zaburzeń psychicznych, jak również problemów z koncentracją. I w przypadku problemów z koncentracją naukowcy zwracają uwagę na fakt, że te problemy z koncentracją dotyczą w szczególności osób rozmawiających przez telefon komórkowy rzadko, ale długo. I tutaj rozszerzam nieco ten aspekt zmian w zachowaniu. Co się takiego dzieje? Co leży u podłoża tego zjawiska? A więc w móżdżku spada liczba komórek Purkinjego. Dla przypomnienia, móżdżek jest to niewielka struktura znajdująca się z tyłu mózgu na dole, odpowiedzialna za koordynację ruchów ciała i utrzymanie równowagi. I tam występują komórki Purkinjego, które z kolei uwalniają neuroprzekaźnik GABA. Neuroprzekaźnik GABA odpowiada za hamowanie impulsywnego zachowania, za kontrolę stresu, stabilizację emocji, sprzyja koncentracji na konkretnym zadaniu. Czyli widzimy tutaj już tak głębiej, co stoi u podłoża zmian w zachowaniu. No i w wyniku tych procesów może dojść do choroby Alzheimera, bądź może dojść do jej pogłębienia, jeżeli już wcześniej wystąpiła wskutek innych czynników. Może dojść do choroby Parkinsona, są to, zaznaczam, choroby neurodegeneracyjne. Może dojść do zaburzenia motoryki ciała, mogą pojawić się zaburzenia ze spektrum autyzmu, napady padaczkowe, ADHD, jak również może dojść do zmiany emocjonalności. Człowiek staje się nadaktywny, nerwowy, co też jest typowe u współczesnych dzieci. Coraz więcej dzieci cierpi na tę przypadłość. No i kolejna zależność, jaką chciałam Państwu przedstawić w wyniku ekspozycji na promieniowanie elektromagnetyczne. Tak jak już gdzieś wcześniej zaznaczałam, dochodzi do zaburzenia metabolizmu glukozy w mózgu i z tego może dojść do drażliwości, agresji, splątania. Teraz będę Państwu przedstawiać różnego rodzaju zjawiska przyczynowo-skutkowe, ale to są tylko przykłady. Co więcej, te poszczególne zjawiska, które tu przedstawię, one nie są niepowiązane ze sobą. Bardzo ciężko jest w sposób klarowny je przedstawić w postaci takich klarownych zależności i wykresu. Niemniej spróbowałam tego dokonać, bo dla mnie osobiście takie przedstawienie przyczyny i skutku jest najbardziej wartościowe z tego względu, że zaczynamy rozumieć dany proces czy zjawisko i lepiej zapamiętujemy informacje z określonej dziedziny. W wyniku tej ekspozycji może też dojść do zmiany aktywności komórek mózgowych, a z tego z kolei wynikają problemy z pamięcią i przetwarzaniem informacji, również zaburzenia koordynacji ruchu. Kolejna rzecz to stres oksydacyjny w mózgu, o którym mówiliśmy już w poprzednich odcinkach. No i z tego też wynika między innymi utrudniona detoksykacja mózgu, nowotwory mózgu, Kolejna rzecz to uszkodzenie lub śmierć neuronów w mózgu, czyli komórek nerwowych, i z tego z kolei mogą wyniknąć udary mózgu, upośledzenie rozmaitych funkcji mózgu, choroby neurodegeneracyjne, jak również stwardnienie rozsiane, tak nawiasem mówiąc, to też jest choroba neurodegeneracyjna. Może dojść do rozszczelnienia bariery krew-mózg, o czym już mówiłam na początku, i rozszczelnienie tej bariery też wiąże się z rozwojem stwardnienia rozsianego. Następuje też takie zjawisko, gdzieś potencjalnie może nastąpić. Pamiętajmy, że wszystko, co tutaj jest przedstawione, dotyczy ryzyka, wzrostu ryzyka wystąpienia tych poszczególnych zjawisk, więc może dojść do wycieku rtęci z plomb amalgamatowych, tak przynajmniej wykazują badania naukowe. I wskutek tego znowu mamy kolejny czynnik, pojawia się kolejny czynnik stwardnienia rozsianego, między innymi stwardnienia rozsianego. Tak jak mówiłam, ten wykres nie przedstawia wszystkiego, bo nie jest możliwe, aby wszystko przedstawić na jednej planszy. Wskutek ekspozycji na promieniowanie elektromagnetyczne dochodzi również do demielinizacji włókien nerwowych w ośrodkowym i obwodowym układzie nerwowym. No i to również jest kolejny czynnik stwardnienia rozsianego, jak również innych chorób neurodegeneracyjnych. I kolejna rzecz, która tym razem jest to moja hipoteza, która może wyniknąć z demielinizacji włókien nerwowych w obwodowym układzie nerwowym, czyli poza centralnym układem nerwowym, czyli odległych częściach oddalonych od mózgu i rdzenia kręgowego. Są to różnego rodzaju parestezje dotykające kończyny, takie jak uczucie palenia, drętwienia lub mrowienia w rękach, w dłoniach bądź stopach. I ja tu dałam znak zapytania i otwarcie mówię, że to jest moja prywatna hipoteza, mianowicie ta demielinizacja, jak również inne zjawiska, o czym będziemy mówić jeszcze kiedy indziej, występujące pod wpływem promieniowania elektromagnetycznego w naczyniach krwionośnych, być może naruszają przepływ krwi, powodujący takie nieprzyjemne odczucia w kończynach, a szczególnie w dłoniach. I zauważyłam, że współcześnie coraz więcej osób w moim otoczeniu cierpi na przykład cieśń nadgarstka czy objaw Raynauda. Objaw Raynauda polega na tym, że bledną końcówki palców, szczególnie u rąk. Zdarza się to przede wszystkim wtedy, kiedy jest chłodno, zimno, ale w taki jakiś nienaturalny sposób i odczuwa się drętwienie tych palców. To zjawisko występuje już nawet u dzieci, jak również oczywiście u osób dorosłych i jest nie do końca wyjaśnione przez medycynę. Niektórzy wiążą to z autoimmunoagresją, ale tak naprawdę nie wiadomo do końca, z czego to wynika. Natomiast to, na co zwracam uwagę, nasze ręce, dłonie mają coraz większy kontakt z urządzeniami bezprzewodowymi, przede wszystkim z telefonami komórkowymi, ale również z klawiaturami bezprzewodowymi czy myszkami bezprzewodowymi. Więc ja tutaj stawiam znak zapytania i zaznaczam, że to tutaj ostatnie zjawisko to jest moja prywatna hipoteza.
Natomiast te pozostałe to jest tylko i wyłącznie na podstawie rzetelnej literatury, przede wszystkim badań naukowych, to co tutaj rozrysowałam na wykresie. I kolejna rzecz wynikająca z ekspozycji na promieniowanie elektromagnetyczne są to choroby neurodegeneracyjne, o których już mówiłam, ale chciałam tutaj pochylić się nad tym aspektem. Więc według amerykańskich badań opartych na analizie danych osób zmarłych, u których wystąpiły choroby neurodegeneracyjne, ryzyko wystąpienia tych chorób wzrastało od 10 do 50% u osób wykonujących zawody związane z obsługą urządzeń i instalacji elektrycznych emitujących znaczny poziom promieniowania elektromagnetycznego. Największe ryzyko obciążyło operatorów elektrowni. Więc jest to dosyć silny dowód na to, jak może wpłynąć promieniowanie elektromagnetyczne na rozwój chorób neurodegeneracyjnych. A jakie to są choroby? To jest na przykład choroba Parkinsona, choroba Alzheimera, stwardnienie boczne zanikowe, oznaczane w skrócie SLA bądź ALS, w zależności od tego, czy jest to skrót z łaciny czy z języka angielskiego, jak również stwardnienie rozsiane w skrócie SM bądź MS. I kolejna zależność: w wyniku promieniowania elektromagnetycznego, tak jak już wiemy, dochodzi do rozszczelnienia bariery krew-mózg, a to z kolei zwiększa ryzyko powstania bądź nasilenia się choroby Alzheimera. Spada liczba komórek Purkinjego w móżdżku, tak jak już też wspominaliśmy, dochodzi do spadku produkcji neuroprzekaźnika GABA i to z kolei jest czynnikiem choroby Alzheimera, jednym z czynników. I jeszcze jedna rzecz, dochodzi do uszkodzenia hipokampa. Hipokamp to element układu limbicznego odpowiedzialny głównie za pamięć. Nieduża struktura umieszczona w płacie skroniowym kory mózgowej. Odgrywa ważną rolę w przenoszeniu informacji z pamięci krótkotrwałej do pamięci długotrwałej oraz orientacji przestrzennej. No i jak wiemy, jeżeli dojdzie do uszkodzenia hipokampa, to tutaj te wszystkie funkcje, za które on jest odpowiedzialny, są naruszone, w wyniku czego mamy do czynienia z objawami choroby Alzheimera. Kolejne zjawisko związane z promieniowaniem elektromagnetycznym i jego wpływem na nasz układ nerwowy to zaburzenia neurobehawioralne. Wynikają one ze wzrostu stresu oksydacyjnego w mózgu i wynikającego z niego zapalenia mózgu. No i może z tego wyniknąć depresja o charakterze klinicznym, zaburzenie afektywne dwubiegunowe, dawniej zwane cyklofrenią, schizofrenia, autyzm. Na kolejnej planszy przedstawiam zagadnienie wpływu promieniowania elektromagnetycznego na rdzeń kręgowy. Naukowcy określili rdzeń kręgowy jako naturalną antenę odbiorczą.
I na tę antenę ma wpływ promieniowanie elektromagnetyczne pochodzące ze sztucznych źródeł. W związku z tym dochodzi do generowania napięcia elektrycznego, czyli różnicy potencjałów, i to z kolei zwiększa ryzyko naruszenia centralnego układu nerwowego, a w następstwie do osłabienia bariery krew-mózg oraz bariery krew-płyn mózgowo-rdzeniowy i w konsekwencji do rozwoju chorób neurologicznych. Czyli tu mamy jeszcze inną zależność, nieco inną, ale zbieżną z tymi zależnościami przedstawionymi wcześniej. Po to to przedstawiam, aby Państwo widzieli logikę tego procesu całego, żeby Państwo uzmysłowili sobie, że to nie jest tylko jakiś czary-mary wymysł kogoś, gdzie mówimy, mamy promieniowanie elektromagnetyczne, a z drugiej strony mamy choroby neurologiczne i nie rozumiemy do końca, co jest pomiędzy. I teraz bardzo ciekawa rzecz, na którą też zwrócili uwagę naukowcy, to potencjalne objawy wspólne dla osób wrażliwych na ekspozycję na PEM i dzieci autystycznych. Potencjalne, czyli takie, które mogą wystąpić, ale nie muszą. Zarówno u osób wrażliwych na ekspozycję na promieniowanie elektromagnetyczne i u dzieci autystycznych zauważono tendencję do zaburzenia pracy móżdżku. W konsekwencji, jeżeli dochodzi do zaburzenia pracy móżdżku, dochodzi do zaburzeń motorycznych i poznawczych. Tak jak już Państwo wiedzą, spada wydzielanie neuroprzekaźnika GABA, jak również zmniejsza się liczba receptorów GABA w móżdżku i w hipokampie. Z tego wynikają zaburzenia zachowania, zaburzenia komunikacji, zaburzenia społeczne i napady padaczkowe. Dochodzi również do zmian w metabolizmie wapnia i o wapniu i o tym, co się dzieje z jonami wapnia w organizmie człowieka, mówiłam w poprzednich odcinkach i tam Państwa odsyłam. To się dzieje już na poziomie pojedynczych komórek, tak dla przypomnienia. Zwiększa się napływ dokomórkowy wapnia i z tego wynika cała kaskada niekorzystnych zdarzeń w organizmie. U osób wrażliwych na ekspozycję na PEM i dzieci autystycznych zauważono również tendencję do wzrostu ilości komórek glejowych i ilości białka GFAP, które znajduje się w komórkach glejowych. Co to są komórki glejowe? Są to komórki wchodzące w skład tkanki nerwowej w ośrodkowym układzie nerwowym obok neuronów. Czyli przede wszystkim w ośrodkowym układzie nerwowym mamy neurony, ale uzupełniają je komórki glejowe. Pełnią one funkcję immunologiczną i oczyszczającą w ośrodkowym układzie nerwowym, to znaczy wyłapują bakterie, wirusy, uszkodzone komórki itd. I są odpowiedzialne za jego homeostazę, tworzą osłonki mielinowe aksonów, czyli takich najdłuższych wypustek komórek nerwowych, o tym też już mówiłam w poprzednich odcinkach. Pośredniczą w odżywianiu komórek nerwowych, są elementem bariery krew-mózg. I to zjawisko przyrostu komórek glejowych określane jest jako glejoza.
W zasadzie jest to niekontrolowany przyrost komórek glejowych mózgu. I jeżeli zauważy się w badaniach, że tych komórek glejowych jest więcej i tego białka GFAP w komórkach glejowych jest więcej, to oznacza to, że doszło do uszkodzeń w ośrodkowym układzie nerwowym. Innymi słowy, komórki glejowe, a konkretnie ich zwiększona liczba oraz przyrost białka GFAP są markerami uszkodzeń w ośrodkowym układzie nerwowym. I jeszcze jedna rzecz, którą zauważono w jednej grupie i w drugiej, czyli u osób wrażliwych na ekspozycję na PEM i u dzieci autystycznych, występuje u tych osób tendencja do rozszczelnienia bariery jelita krew. I teraz przedstawiam Państwu bardzo ciekawą ilustrację, którą znalazłam w książce Elizabeth Plourde i Marcusa Plourde pod tytułem EMF Freedom Solutions for the 21st Century Pollution. Ta ilustracja przedstawia dwa wykresy. Na pierwszym wykresie, tu z lewej strony, mamy liczbę użytkowników telefonów komórkowych w Stanach Zjednoczonych w latach 1991-2003. Widzimy, jak liczba tych użytkowników przyrastała. Na osi pionowej mamy liczbę użytkowników wyrażoną w milionach. Po prawej stronie mamy bardzo podobny wykres dotyczący również Stanów Zjednoczonych i tych samych lat 1991-2003 i ten wykres przedstawia liczbę dzieci, u których zdiagnozowano autyzm w wieku szkolnym. Liczba dzieci przedstawiona jest na osi pionowej w tysiącach. I jak widzimy, te wykresy są zbieżne, są bardzo podobne w swoim kształcie, co jest przesłanką do stwierdzenia, do hipotezy, że telefony komórkowe mają wpływ na rozwój autyzmu. Oczywiście jestem daleka od popadania w jakieś skrajności w takich stwierdzeniach i oczywiście, że zdaję sobie sprawę i chciałabym, żeby Państwo również zdawali sobie sprawę, że czynników autyzmu jest co najmniej kilka. I oprócz tego promieniowania z pewnością jest to chorobotwórcza żywność i pestycydy, jak również rtęć i aluminium w produktach farmaceutycznych. Nie będę już tutaj określać w jakich dokładnie, ale myślę, że rodzice dzieci zainteresowanych tematem dokładnie wiedzą w jakich. Produktach, które podaje się dzieciom coraz częściej i coraz intensywniej, w coraz większych ilościach. W celu podsumowania całości chciałam Państwu przeczytać wniosek, do jakiego doszli naukowcy. Według obszernego materiału dowodowego subtelne zmiany w ośrodkowym układzie nerwowym pojawiają się w czasie nawet krótkotrwałej ekspozycji na różnego rodzaju promieniowanie elektromagnetyczne lub po czasie ekspozycji. Objawy, które pojawiły się w czasie ekspozycji, utrzymują się jeszcze przez jakiś czas po niej. Jest to bardzo ważna informacja i powinniśmy pamiętać, że w momencie, gdy wyłączamy telefon komórkowy, problem nie znika automatycznie. On nadal trwa jeszcze przez jakiś czas.
Dla ilustracji tematu przedstawię Państwu teraz wypowiedź pani dr Torel Gelter, która jest pediatrą z ponad 30-letnim doświadczeniem. I tę wypowiedź znalazłam w filmie The Science Behind the Tech Safe School. Film ten ukazał się na kanale YouTube organizacji Grassroots Environmental Education, czyli takiej oddolnej organizacji zajmującej się edukacją środowiskową. Znajdą Państwo to źródło również w opisie do mojego filmu.
This case here, a 10-year-old boy with nonverbal autism and aggression.
Przedstawiam teraz przypadek 10-letniego chłopca z autyzmem, zupełnym brakiem rozwoju mowy i objawami agresji, z którym najpierw zwrócono się do mnie.
They came to me primarily because of the aggression. They were considering putting him on various medications, and I reviewed the wireless radiation that he was exposed to in the home for them and found that it was substantial.
Ze względu na agresję rozważano zastosowanie różnych leków. Sprawdziłam, jaka była ekspozycja dziecka na pola elektromagnetyczne w domu. Stwierdziłam, że było duże. Poza tym okazało się, że rodzina mieszka na terenie bazy wojskowej.
And the other thing about this case was that they lived on a military base. And so I thought if wireless radiation is contributing to his problems, maybe going low EMF in the home wouldn't help, since there would be radar and so many other things outside the home.
Pomyślałam więc, że jeśli to promieniowanie jest przyczyną problemów chłopca, to ograniczenie promieniowania w domu na niewiele się zda, ze względu na obecność radarów i innych źródeł PEM w pobliżu budynku.
But we still decided they agreed to do a 1 to 2 week trial.
Zdecydowaliśmy się jednak na podjęcie jedno-dwutygodniowej próby.
And
W rezultacie w ciągu pierwszych 3 dni dziecko wypowiedziało pełne zdanie.
this child actually said a full sentence within 3 days. He said, "Mom, pass me the scissors." Mom's jaw dropped.
Powiedziało: mamo, podaj mi nożyczki.
His jaw dropped.
Mamie opadła szczęka ze zdumienia.
She'd never heard him say a word before.
Sam chłopiec był zaskoczony.
He had never had been able to say anything that anybody would understand.
Matka nigdy nie słyszała, aby jej dziecko wypowiedziało choć jedno słowo.
His aggressive behavior actually went away.
Chłopiec nigdy nie był w stanie sformułować zrozumiałej dla otoczenia wypowiedzi.
They had thought that they would have to institutionalize him.
Co więcej, ustąpiła agresja.
He was not institutionalized before.
Rodzice myśleli, że będą musieli oddać go do domu opieki.
He would take a lamp and throw it against the wall.
Nie rozważali tego, zanim nie rzucił lampą o ścianę.
Mom was very petite, so she was concerned, that she couldn't have him at home much longer.
Matka była drobnej budowy, więc się martwiła, że straci syna.
The other thing that happened in this case was that mother had a seizure disorder, and the frequency and severity of her seizure disorder improved dramatically with the things they did in their home.
I jeszcze jeden aspekt tej sprawy. Matka cierpiała na epilepsję. Częstotliwość i intensywność napadów padaczkowych u kobiety znacznie się zmniejszyły wraz z wprowadzeniem zmian w domu. Kończąc już dzisiejszy odcinek poświęcony zaburzeniom neurologicznym, chciałabym zadedykować go szczególnie rodzicom dzieci ze spektrum autyzmu i padaczkom, bo wydaje mi się, że takich pacjentów mam najwięcej. Chciałabym też podkreślić, że jak zwykle zresztą, że jeżeli mówimy o pewnych zaburzeniach neurologicznych bądź chorobach neurologicznych, które mogą pojawić się pod wpływem ekspozycji na promieniowanie elektromagnetyczne, to mówimy tutaj tylko o ryzyku, tylko i aż o ryzyku, czyli nie o czymś, co na pewno u każdego wystąpi z wielu różnych powodów. Po pierwsze, poszczególne dolegliwości i choroby są zazwyczaj wieloczynnikowe, a po drugie, każda osoba ma inną wrażliwość. Z tym, że ta wrażliwość może się zmieniać, może się po prostu zwiększać z czasem.
I dlatego apeluję, abyśmy dmuchali na zimne, w szczególności gdy mamy pod opieką dzieci i zaczynają one chorować, a zwłaszcza jeżeli zaczynają chorować neurologicznie, no bo chyba nie będziemy chcieli sprawdzać na własnych dzieciach, czy to promieniowanie ma jakiś negatywny wpływ, czy nie. I lepiej, tak jak mówiłam, dmuchać na zimne. Następna rzecz, konfrontujmy fakty naukowe i hipotezy naukowe przedstawione w tej prezentacji, czy gdziekolwiek, gdzie jeżeli sięgamy do literatury, badań naukowych, konfrontujmy je z rzeczywistością, obserwujmy siebie i własne otoczenie. Materiały źródłowe jak zwykle załączam do tego filmu, tak samo jak do każdego innego odcinka, w opisie do filmu i podkreślam, że są one integralną częścią całej prezentacji. W następnym odcinku opowiemy sobie o nowotworach, o wpływie promieniowania elektromagnetycznego na wzrost ryzyka zachorowania na nowotwór bądź przyspieszenie rozwoju choroby nowotworowej. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę.